Witajcie moi drodzy w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj zrobimy sobie filmik pod tytułem Czy warto na niego czekać? Panowie, przekładajcie sobie. Ja tu dzisiaj będę mówiła o mężczyźnie. Czy warto czekać na tego mężczyznę, o którym myślisz, do którego coś czujesz? Dobrze. Są trzy grupy. Grupa numer jeden to dziewiątka monet. Grupa numer dwa to głupiec. Grupa numer trzy to trójka buław. Oczywiście pierwsze skojarzenie, pierwsza myśl, pierwsze drgnięcie serca na widok jakiejś karty najbardziej się liczy. Później ewentualnie możecie sobie sprawdzić kolejną grupę, jeżeli też z Wami rezonuje więcej niż jedna karta. Ok, przejdźmy teraz już do czytania. Grupa numer jeden, moi drodzy, moje drogie, witajcie ponownie. Zobaczymy dzisiaj, czy warto czekać na tę osobę i co ona w ogóle sobie tam myśli i czuje, tak? Skupmy się teraz. Grupa numer jeden. Czy warto czekać na tę waszą osobę? Czy warto na niego czekać? Czy warto na niego czekać? Może sobie tutaj przełożymy. Okay. Czy warto na niego czekać? Szczery przekaz poproszę. Diabeł. Oj, oj, oj. Czy warto na niego czekać? Czy warto na niego czekać? Paź monet. Dziewiątka monet. To jest ta sama karta, tylko inna talia. Dziesiątka mieczy. Wisielec. Spód talii, dwójka buław. Moja droga, odpowiedź brzmi nie. Nie warto na niego czekać. A już Ci tłumaczę, dlaczego. Pierwsza karta, która jest tutaj, to jest karta diabła. Karta diabła to jest karta obsesji. Wydaje mi się, że w towarzystwie tego człowieka ty do końca nie jesteś spokojną osobą. Ty jesteś szczęśliwa i spokojna, kiedy jesteś sama. Kiedy wtedy ci jakby wszystko układa. A jak on się pojawia na obrazku, no tutaj jest mocna energia, moje drogie, także jeżeli myślałyście też nad inną kartą i to w ogóle nie rezonuje z wami od początku, to weźcie tą inną kartę, bo tutaj dla mnie jest, jest jakby no, jasna sytuacja. Ta osoba wpływa na ciebie negatywnie, toksycznie. Ten mężczyzna to nie jest najlepszy wybór dla ciebie. To jest oczywiście wybór ekscytujący i to wybór podniecający i na pewno przez pewien czas nawet było fajnie. Natomiast to nie jest mężczyzna, który, który da ci poczucie bezpieczeństwa i poczucie tego, że jesteś kochana, że jesteś jedyna w jego życiu, że zawsze będziesz na coś czekać, będziesz czekać na wiadomość od niego.
Często będziesz się czuła tak, jak na tej karcie, dziesiątka mieczy, czyli miecze wbite w plecy, po prostu bezsilność, depresja, no dramat. On może czasami przejawiać wobec ciebie takie, no takie, nie wiem jak to nazwać, czy to przebłyski, czy to po prostu jakaś chęć tego, że tak, że, że będziemy razem, że nam się ułoży, jakby chęć pokazania tutaj tej, tej takiej twarzy bardziej konkretnej, bardziej życiowej i bardziej takiej stabilnej, ale to, to będzie tylko, to są tylko mrzonki. To nie jest prawdziwe. Przez większość czasu będzie tak. Będzie diabelnie, diabelsko, seks super, tak? Po prostu na najwyższym poziomie. I będzie taki roller coaster uczuciowy, będzie dużo zranienia, dużo łez. Ty będziesz jedynie szczęśliwa, kiedy będziesz sama, kiedy od niego będziesz mogła odetchnąć. On tam gdzieś zawsze będzie krążył, ale ty będziesz szczęśliwa właśnie tylko wtedy, gdy jego tak na dobrą sprawę nie będzie przy tobie. I co ciekawe, tutaj jest takie zawieszenie, tak? Poczucie zawieszenia, bycia w takiej próżni. Będziesz miała takie poczucie, że, że jesteś w takim zawieszeniu, wiecznym zawieszeniu, bo on nie wie, nie umie, nie chce się zdecydować na jakąś poważną relację z tobą. I ta dwójka buław to jest wieczne czekanie, to jest wieczne czekanie. To jest chęć podjęcia też jakiejś decyzji i jakby no, wydaje mi się, że ty już wiesz, jaką decyzję podjąć, a być może to czytanie, mimo że jest czytaniem ogólnym, da ci jakiś zamysł, zarys tego, um, czego możesz się tutaj spodziewać albo czego już doświadczasz od tego człowieka, o którego pytasz. To nie, jeżeli odpowiada ci taka relacja, gdzie wszystko jest niepewne, gdzie wszystko jest na takim wiecznym rollercoasterze, na wariackich papierach, to idź w to jak najbardziej. Natomiast jeżeli marzysz o stabilizacji i marzysz o stabilnym związku, to zdecydowanie nie jest facet dla ciebie i to nie jest relacja, gdzie ty chciałabyś na kogoś takiego czekać, kto jest niezdecydowany, kto jest jakby, nie chce dać ci konkretnego tutaj argumentu, konkretnego, mm, pokazać ci czegoś konkretnego, jakiegoś działania, żeby cię utwierdzić w przekonaniu, że ten związek ma rację bytu. Bo ja nie widzę tutaj, szczerze mówiąc, że będzie dobrze, gdy chodzi o tę relację i prędzej czy później ta relacja się zakończy, bo tu jest dziesiątka mieczy, ty będziesz miała prędzej czy później już tak dość, że no zakończysz to, tak? Tylko żeby oby nie było za późno, tak? Dla ciebie po prostu tutaj, bo tu psychika bardzo może źle, mm, źle na to wszystko, źle to wszystko wpłynie na twoją psychikę, tak? Jeżeli w pewnym nie będzie tego momentu, że ty się wycofasz albo e, powiesz sobie po prostu dość, tak? Także odpowiedź brzmi nie, nie warto czekać na tego tutaj jegomościa. E, pamiętaj, moja drogo, że to jest czytanie ogólne. Weź ze sobą, e, co rezonuje i zostaw resztę, tak? Dobrze. Trzymajcie się, moje drogie. Pa, pa. Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Ok. Grupa numer dwa. Wybrałyście kartę głupca. Karta głupca mówi o jakimś początku nowym. Jest to coś radosnego, coś takiego dziecięcego. Jest jakaś taka beztroska tutaj w Was. Być może też tak czujecie, że się przy tym mężczyźnie, tak, że, że, że czujecie tę beztroskę, tę niewinność. To jest jakiś nowy początek. No nic, no zobaczymy, czy warto na niego czekać, bo to jest też taka wasza energia, że wy się chcecie w to jakby mm, wejść w to trochę, nie? Trochę balansujecie tutaj nad przepaścią, tak? Ale zobaczymy. No może nie będzie tak źle. Okej, dobrze. Grupa numer dwa. Czy warto na niego czekać? Trójka kielichów, dziesiątka kielichów. Czy warto na niego czekać? Um, co to jest? Rycerz mieczy. Okej. Rycerz mieczy, trójka mieczy, as monet, śmierć na spodzie talii. Nie. Odpowiedź brzmi nie. I już Ci tłumaczę dlaczego. W ogóle tak, tu jest karta zdrady, trójka mieczy, to jest karta zdrady, karta złamanego serca. No, z trzema mieczami w sercu jakby ciężko egzystować. Powiem szczerze, że tu może być romans, to może być człowiek, który jest już zajęty, który ma własną rodzinę, ma gdzie wracać. Ujął Cię tym, że jest bardzo wygadany, bardzo inteligentny, umie się też bawić, bardzo się umie bawić, bardzo dobrze się umie bawić, jest zaradny. Także no, to są cechy, cechy które, które my pożądamy, tak, w mężczyznach. Tak większość kobiet tak ma, tak, lubi zaradnych mężczyzn, lubi mężczyzn, którzy, którzy są dowcipni, którzy potrafią um, tę kobietę ująć nie tylko um, swoim wyglądem, ale jednak coś poza tym wyglądem jeszcze idzie, tak? Albo swoim, nie wiem, jakiś ten charakter ma ten człowiek, tak? Tutaj jest duża charyzma. Ten człowiek umie też z tobą rozmawiać, umie używać pewnych słów, żeby cię przekonać do pewnych rzeczy. Trochę tutaj pachnie manipulacją. Tu będzie duża zmiana, gdy chodzi o tę relację. Jest karta śmierci. Karta śmierci to jest transformacja. I tutaj jest karta głupca na spodzie. Zobacz. Po prostu wydaje mi się, że możesz tutaj troszeczkę wyjść na, mm, no właśnie na tego głupca. Bo ten człowiek, z tego co widzę, on z jednej strony chce się dobrze bawić mm, i chce angażować się w romanse. W romanse użyłam tego sformułowania nieprzypadkowo w liczbie mnogiej.
Także ty możesz być kolejnym takim romansem, tylko że ty możesz się niestety zaangażować tutaj emocjonalnie, włożyć w tę relację bardzo dużo, a będzie złamane serce. Tak? On, on, to, to nie znaczy, że on nie będzie wkładał dużo. Zabrzmiało dwuznacznie, no ale wiesz, o co chodzi. On też będzie wkładał w tę relację bardzo dużo, tak? No musi cię jakoś zdobyć, ale powiem szczerze, że to jest człowiek, który mm, zawsze postawi na swoim i wróci do tego, co zna. Tak? On, on się nudzi w swoim małżeństwie, w swoim partnerstwie i szuka poza związkiem. Czy warto czekać? Moim zdaniem nie warto. Moim zdaniem nie warto, ale czuję, że są tutaj osoby, że są tutaj kobiety, które chcą czekać, które będą na niego czekać. Bo tak was tutaj ujął, tak? Tak się zakochałyście i też znacie go nie z tej strony jakby manipulanckiej, tylko bardziej właśnie nie traktujecie tego jako manipulacji. A tutaj jest sporo manipulacji z jego strony, bo on makaron na uszy to umie nawijać. Tylko, tylko nic z tego później na dłuższą metę nie wynika. On ci może obiecać złote góry, ale na dłuższą metę on, jeżeli stwierdzi, że chce wrócić na łono rodziny, to on tam wróci, no. Ty zostaniesz z niczym, tak? Bo ważna jest, mimo, mimo tego, że jest trochę znudzony stabilizacją, to ważna jest też dla niego ta rutyna, tak? To jest ten typ mężczyzny. Dobrze się bawi poza relacją, e, tą stałą, ale do tej stałej zawsze wraca. Ta partnerka, żona, tak, może podejrzewać, ale przymyka oczy. Nie wiadomo tam, jaki mają układ. To jest nieważne. To, to nie jest pierwsze rodeo, tak? <laughs> Tak się po angielsku mówi. It's not his first rodeo, nie? Że to nie jest pierwsza jego zdrada i też nie ostatnia. Więc jeżeli chcesz być osobą, która jest... O, samolot leci, słuchajcie. Samolot leci, a nie zamknęłam okna, bo jest dzisiaj fajna pogoda. No nic, trudno. Jakoś wytrzymamy. E, może nie słyszycie tego. To nie jest pierwszy raz, kiedy on zdradza. Czyli jeżeli chcesz być osobą, która jest zdradzana, jest, bo na przykład, nie wiem, on faktycznie tak się w tobie zakocha, że opuści rodzinę, chociaż tu jest jedna szansa na milion, że tak się zdarzy, ale może jesteś tą wybraną. Powiedzmy, będziecie budować tę relację, będziesz bardzo szczęśliwa, bo ja nie mówię, że ten człowiek cię nie uszczęśliwia, on cię uszczęśliwia. Oczywiście, tak? Jesteś w tym głupcu, jesteś szczęśliwa, jesteś zapatrzona w niego. Um, on też, wiadomo, też ma uczucia, to nie jest tak, że nie ma, nie? Tylko to jest taki człowiek, który po prostu po jakimś czasie, no, on znowu wróci do tych swoich nawyków, a jego nawykiem jest to, żeby iść, dobrze się zabawić i wrócić do tej swojej, no, stałej partnerki, tak? Także jeżeli Cię bawi coś takiego, jeżeli chciałabyś żyć w czymś takim, no to jest, jesteś na dobrej drodze, tak? Natomiast no, moim zdaniem tutaj karty mówią nie, nie, nie warto czekać.
Ja ze swojej własnej też perspektywy <laughs> mogę powiedzieć tutaj, że nie. Nie. No chyba że tak jak mówię, wyznajesz też podobne zasady do niego, tak? Dobra zabawa tylko i wyłącznie, ale yy, wiesz, póki nie jesteś emocjonalnie zaangażowana tak bardzo, no to będzie dobra zabawa. A dobra zabawa się skończy w momencie, kiedy ty się emocjonalnie zaangażujesz, a on ucieknie od ciebie, bo znajdzie sobie kogoś mniej zaangażowanego emocjonalnie, a więcej zabawowego. Dobra. Pamiętajcie, że to jest czytanko ogólne. Weźcie, co rezonuje. Trzymajcie się. Pa, pa. Alright. Grupa numer trzy. Wybraliście trójkę buław. Um, wy potrzebujecie jakiegoś takiego wsparcia um, ze strony kogoś, kto może obiektywnie spojrzeć na daną sprawę. Chcielibyście też jakichś solidnych podstaw do działania. Tutaj wydaje mi się, że już jakąś tam drogę sobie obraliście, jakąś opcję tutaj macie w ręku. No nic, zobaczymy. Zobaczymy, czy warto na niego czekać. Czy warto na niego czekać. Czy dobrze podjęłyście decyzję, tak? Bo wydaje mi się, że to wy już podjęłyście jakąś decyzję. Ale tutaj tak jest takie kolejne potwierdzenie, tak, waszej decyzji. Czy warto czekać? Trójka monet. Warto czekać. Paź monet. Dziesiątka monet. Uu, na razie pięknie, powiem szczerze. Diabeł. Siódemka mieczy. Sprawiedliwość na spodzie talii. Gdyby nie ten diabeł i ta siódemka mieczy, powiedziałabym tak. Warto czekać. No to w sumie w obrębie tych kart też jest sprawiedliwość, więc, więc to też jakieś takie fair traktowanie. Ten człowiek na ten moment jest zaangażowany w waszą relację bardzo mocno i myślę, że na ten moment jakby możesz powiedzieć tak tej relacji, jakby dać zielone światło. O, tak to w taki sposób ujmę. Ten człowiek chce się z tobą dogadać. Ten mężczyzna chce się z tobą dogadać, chce pracować na tę relację, jest dla niego najważniejsza rodzina, więc jeżeli jesteś żoną i pytasz, czy warto czekać na swojego męża, aż się ogarnie, otóż moja droga, warto, ale, tak? Zawsze jest to ale. Pojawiła się karta diabła i to jest niepokojące i siódemki mieczy. Te dwie karty świadczą o tym, że są jakieś rzeczy, których, o których nie wiesz, które są ukryte w ciemności. Może je podejrzewasz. Może być zdrada ze strony tego, tego osobnika tutaj. Ale on chce pracować nad związkiem. Może mu się przydarzyła po prostu zdrada. Haha. W każdym razie I tak i nie. Ja bym odpowiedziała w taki sposób. Czy warto na niego czekać? Jeżeli on ci udowodni, że chce popracować nad tą relacją, że, że faktycznie i będziesz to widziała, tak, że on pracuje, ale tak długofalowo, a nie, że nie wiem, jednego dnia jest super i tam jeden tydzień czy dwa jest fajnie, a później znowu jest bardzo dużo czegoś, czegoś złego w tej relacji, to nie, nie warto. Moim zdaniem tego nie warto. Tu się dzieją jakieś rzeczy zakulisowo, o których ty nie masz pojęcia albo podejrzewasz po prostu. I jesteś już jedną nogą gdzieś indziej też, bo jakby no musisz się też bronić, tak? Chciałabyś tego też sprawiedliwego traktowania, chciałabyś też balansu w tej relacji. Być może on się do tej pory nie starał za bardzo. Ale tu jest romans jakiś. W sensie, no widzę, że tu jest jakiś romans. Jest trójka monet, jest ten diabeł, jest siódemka mieczy, więc jeżeli bardzo ci zależy, jeżeli widzisz w nim naprawdę poprawę, że faktycznie jest ta skrucha i wierzysz w to, że on już więcej nie będzie tak się zachowywał, no to tak, no to myślę, że warto na, nie, na to czekać, na, na, na niego. Natomiast musisz się też zastanowić, ile to cię będzie kosztowało, tak? Ile łez, ile nieprzespanych nocy. Ty jednak chcesz tej sprawiedliwości, także nie wiem, czy tutaj w tym kontekście nie pojawi się coś takiego, że, że będzie, no, no, sprawiedliwość tutaj w tym kontekście może też świadczyć o sprawach sądowych, więc jakby no, sprawy sądowe w kontekście małżeńskim to rozwód. Więc niestety, ale może się okazać, że nie udźwigniecie tego wszystkiego. Jeżeli to jesteś ty osobą, która ma jakieś, robi jakieś niecne czyny za jego plecami, on się może niestety o tym dowiedzieć, a na ten moment jest bardzo zaangażowany w ciebie, tak? I wtedy też jakby on nie będzie wtedy na ciebie czekał. To od razu ci mówię, tak? On ci tego nie wybaczy. Tak, to jest, to jest przekaz dla osób, które um, dla nie, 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 nielicznych, nie? Bo, bo wiemy, że tutaj energie mogą się wymieniać. E, tu mogą być też takie kobiety, które mm, żyją w trójkącie miłosnym, mają kogoś innego, a też pytają o zaangażowanie partnera i czy warto jest czekać na to, żeby coś się poprawiło w ich związku, nie? Mimo że coś robią na boku. No to powiem Ci, moja droga, że jeżeli to Ty jesteś osobą, która robi te diabelskie tutaj rzeczy, no to masz zaangażowanego partnera, tak? Który chce dla Waszego związku jak najlepiej. Natomiast tak jak powiedziałam, jeżeli on się dowie o tym, że robisz go na szaro, to nie będzie zmiłuj. Tyle Ci powiem tylko. To jest takie ostrzeżenie tutaj od tarota. A jeżeli to jesteś Ty osobą taką nieświadomą albo bardziej już świadomą, natomiast jeszcze może nie dochodzi to do Ciebie, nie dociera do Ciebie, że ktoś może tutaj Ciebie zdradzać, tak? Albo flirtować z innymi, no nie wiem, no dążyć do jakiegoś romansu tutaj na boku, Jesteś nadal mm, nieprzekonana co do tego, natomiast już widzisz pewne rzeczy. Ty dasz szansę. Na chwilę dasz szansę, ale później, jeżeli zauważysz, że faktycznie jakby ta osoba cię nie szanuje i ta osoba tylko krótkotrwało coś tam ci obiecała i to nie idzie w parze z czynami, to też sobie dasz spokój i tutaj jakby ja czuję, że ty już jesteś zdecydowana na jakiś krok, na podjęcie jakiegoś kroku, że albo zawalczycie i pójdziecie sobie na terapię i, i wtedy, wtedy, wtedy będzie wiadomo, o co chodzi i jak to uleczyć, albo po prostu dasz sobie z tym spokój i, i tyle. Tutaj już, tutaj już nie będzie sentymentów. Ja czuję, że to jest ta grupa, w której nie ma sentymentów już. Po prostu. Za dużo już się wydarzyło złego. Okej, dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Weźcie, co rezonuje, zostawcie resztę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego.